To jest bardzo niezwykła sztuka. Sztuka mądra, śmieszna, smutna, tragiczna, a na dodatek zawiera dwie wspaniałe role. Dla starej aktorki Madeleine, ponieważ ta sztuka została napisana dla wielkiej aktorki francuskiej Madeleine Renaud. W naszym wypadku mamy Annę Polony i dla młodej dziewczyny, która jakoś jej towarzyszy. W tym wypadku mamy do czynienia z Alą Wojnowską. Myślę, że ci z Państwa, którzy zechcą zaszczycić swoją obecnością Stary Teatr, będą naprawdę wstrząśnięci i zachwyceni, ponieważ ta sztuka opowiada o życiu i o teatrze, albo o teatrze i o życiu. I do końca właściwie nie wiemy, czy cała ta historia, którą chcemy Państwu opowiedzieć, jest prawdziwą historią, czy też imaginacją Madeleine. I też myślę, że jest jakaś tajemnica niezwykła w tej sztuce, ponieważ Marguerite Duras, zdecydowanie zbyt mało znana w Polsce jako autorka, bo znana jest głównie jako autorka scenariuszy filmowych wspaniałych z Hiroshimą Mon Amour na czele, jest jedną z najciekawszych i najbardziej oryginalnych autorek europejskich swojego czasu. Myślę więc, że poznanie tej właśnie sztuki Marguerite Duras może być dla Państwa zaskoczeniem. A na dodatek, co dla nas wszystkich jest bardzo wzruszające, kilka lat temu jedna z planetoid została nazwana Duras. Więc gdzieś w czasie tego naszego przedstawienia planetoida Duras krążyć będzie nad nami.